Na samym początku przesypujemy mąkę na blat. Robimy zagłębienie. Na drobne kawałki kruszymy drożdże. Dodajemy sól oraz cukier, olej z pestek winogron oraz ciepłą wodę. I zagniatamy ciasto. Ciasto odkładam do miseczki, przykryję zaraz ściereczką i zabiorę się za przygotowanie dodatków. Na samym początku kroimy kiełbaskę w grubą kostkę. Wrzucam na patelnię, za chwilkę ją podsmażymy. Pomidorki nakuwam. Zaleję gotowaną wodą, bo chcę zdjąć skórkę. Do kiełbaski dorzucę boczek. Cebulę posiekam w kostkę. Obrane pomidory pokroję w kostkę. Cebulę wrzucę na rozgrzany olej i troszeczkę podsmażę. Następnie dodam pomidory i wszystko będę dusiła na małym ogniu przez jakieś siedem osiem minut. Na dużych oczkach ścieram ser. Mam kawałek goudy oraz kawałek edamskiego. Do podsmażonej cebuli dodaję pomidory i wszystko duszę przez kilka minut. Do sosu pomidorowego dodam teraz mieszankę ziół i wymieszam. Przesmażone pomidory z cebulą dodaję do kiełbaski. W czasie, gdy szykowaliśmy składniki, ciasto nam pięknie wyrosło. Przekładamy je na blat. Robimy okrągły placek. Spód do pizzy przełożyłam na blaszkę. Posmaruję ją wcześniej przygotowanym sosem pomidorowym. Jeszcze ciepłą kiełbaskę z cebulką i pomidorami nakładam na pizzę. Włączyłam piecyk także na dwieście stopni. Posypuję pizzę żółtym serem. Delikatnie ugniatam pizzę. Na koniec dodaję listki bazylii i wkładam do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni na piętnaście minut.